Dzień dobry z Londynu. Dzisiaj troszeczkę inny film. Chciałabym pokazać, jak wyglądają ceny żywności w Londynie, szczególnie w Londynie, bo wiadomo, Londyn różni się od okolicznych wiosek, innych miast w Anglii. Jest tutaj dużo drożej. Dla porównania chciałabym troszeczkę tak jakby porównać Polskę, ale tylko i wyłącznie płacowo, nie na podstawie cen żywności. Więc dla porównania minimalna stawka godzinowa w Polsce brutto to 19,70, teraz sprawdziłam, bo nie mam pojęcia, jak jest w Polsce, nigdy w Polsce tak naprawdę nie pracowałam, przynajmniej by legalnie, a w Anglii jest to 9,50 brutto, ale powyżej 23 roku. Później jest chyba od 16 roku życia można pracować i to jest chyba jakieś 5 coś i po prostu rośnie z każdym rokiem. W ogóle zajebista możliwość dla młodych ludzi, żeby pracować, bo u nas co? Ja pracowałam na truskawkach i zarabiałam 2,5 złotego za koszyk, więc mogłam zarobić to 10 złotych, a tutaj gówniarze mogą sobie zarobić naprawdę ładną kasę, chociażby pracując na weekend albo po szkole kilka godzin w tygodniu. Więc zajebista sprawa. No to tylko tak dla porównania. Polska 19,70 brutto, Anglia 9,50 brutto. Co daje miesięczną pensję brutto w Polsce? 3100, 3010, a w Anglii 1520 około. Bardzo drażni mnie porównywanie czegoś takiego, a to jest 1 do 1, ty tu wydajesz funta, a my złotówkę. Nie, to nie jest tak, bo gdyby tak było, to wtedy zarabiałabym minimalną stawkę 3010 funtów brutto, a minimalna stawka jest połowę z tego, więc nie kalkuluje się to 1 do 1, więc takie gadanie jest po prostu głupie. Zazwyczaj są to osoby, które nigdzie nigdy nie były, nic nigdy nie widziały, tylko po prostu patrzą przez pryzmat zagranicy, że tam jest miód i orzeszki, a tak naprawdę wszędzie dobrze, gdzie nas nie ma. Nie narzekam, bo gdyby było mi źle, to bym tutaj nie siedziała, ale nie wyobrażam sobie po prostu pracy w Polsce, przynajmniej na teraz. No, jakoś tutaj sklejam koniec z końcem. No jest mi po prostu dobrze. Gdyby mi nie było dobrze, no to szukałabym czego innego, normalne. Ale takie gadanie głupie po prostu mnie bardzo denerwuje. Wczoraj poszłam do sklepu i nagrywałam wszystkie produkty, których było dużo, dużo, dużo. Myślałam, że zmieszczę się, nie wiem, w 5 minutach, bo będę szybko tylko tu, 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 ale jednak no, chodzenie po sklepie zajęło mi ponad 2 godziny. I chciałam jeszcze to, a chciałam jeszcze to, a chciałam jeszcze tamto, a chciałam jeszcze sramto. Chciałam po prostu, żeby to fajnie wyglądało, żeby to miało jakieś odwzorowanie tego, co jest w Polsce. Mogę też to porównać na przykładzie paliwa. To jest najlepsze porównanie zawsze.
Średnia paliwa w kraju u nas w Polsce wynosi teraz 6,51, bo dopiero sprawdziłam. Średnia cen paliw, mówię o benzynie, w Anglii wynosi w tym momencie funt 80. Więc za minimalną stawkę, jaka jest powyżej 23 roku życia w Anglii, czyli 9,50, jesteśmy w stanie kupić 5,27 litrów paliwa. Natomiast w Polsce przy cenie 6,51 i stawce 19,70 podzielić na 6,51 jesteśmy w stanie kupić 3 litry paliwa, nieco ponad 3 litry paliwa. Oczywiście to się zmieniło ostatnio, no bo wiadomo, wszystko poszło w górę, ale to też wszystko poszło w górę, więc no nie ma co porównywać teraz, no inflacja jest wszędzie, tylko w Polsce wiadomo jak jest. Więc zapraszam teraz do obejrzenia tych wszystkich moich porównań cenowych i widzimy się na podsumowaniu. Trafiłam na pieczywo. Ja zawsze kupuję pieczywo jak najbardziej przypominające ciemny chleb polski. Innego nie zjem, nie jem tego tostowego, który jest dla mnie śmieciem. Czyli na przykład taki trio z oliwkami w środku, akurat tego nie jem, bo nie lubię oliwek. Kosztuje złoty 80 za 400, przepraszam, ten jest za złoty 95, 420 gram, więc to inny musi być, po prostu źle jest wsadzony. Ja zawsze chyba biorę ten, mi się wydaje, albo ten. Tak, więc dzisiaj biorę sobie ten. Są oczywiście tańsze te chleby tostowe, takie zwykłe, zwykłe, teskowe też. 70 pensów za 800 gram, ale to już jest tragedia, to już jest typowe na takie właśnie tosty, ale to mówię, tosty się je ile? Raz na rok dosłownie. Jest też polski chleb, chleb wiejski. Ten zawsze biorę w razie W i go zamrażam. Jak nie mam nic, jak przyjeżdżam z jakiegoś tripu, zawsze mogę sobie po prostu wyciągnąć kromkę, bo one się nie zamrażają razem i sobie zjeść jak na szybko, jak nie mam po prostu nic. I za 400 gram on kosztuje 80 pensów. Dobra, półka z nutellami, z kremami czekoladowymi i z masłami orzechowymi. Dobra, Nutella. Za 350 gram 2,75 funta. Za 630 gram 3,65 funta. A za 200, za 950 6,15 funta. Masło orzechowe. Ja zawsze kupuję takie bez oleju palmowego i takie, żeby było 100% orzechów. I takie jest zawsze troszeczkę droższe. Podejrzewam, że to jest ten, albo chyba to, wydaje mi się, że to jest chyba to, które zawsze kupuję, organiczne. I 340 gram za 3 funty. Tutaj jest z Club Card, Mam 340 gram za 2,5 tym razem. Oczywiście są tańsze opcje, ale takiego czegoś nie ruszam, bo nie jestem pewna tego, co tam się znajduje <clears throat> w tych składnikach. Niby 100% masła orzechowego, crunchy. Zaraz zobaczę, ile tutaj jest masła w maśle. 100% natural crunchy, blah, blah, blah. Peanuts contains peanuts and may contain other nuts, blah, blah, blah. For best, blah, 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 blah. No niby nie ma tego całego oleju palmowego, ale nie mam pewności. I szczerze to bym po prostu go nie wzięła. 340 gram za funt 75. Przechodzę teraz na jajka. Jajka też jest duży wybór. Oczywiście dzielą się na te, które są klatkowe, które są na wolnym wybiegu. Sorry, <laughs> nie mam akurat pewności, czy te, które są opisane na wolnym wybiegu, są na wolnym wybiegu, ale zawsze kupuję te, które są na wolnym wybiegu, bo uważam, że tak trzeba. I nawet jeśli oni nie są w porządku do nas, to i tak ja się lepiej czuję z tym, że kupuję je na wolnym wybiegu. I zawsze biorę... Które ja biorę? Te biorę, tak. Zawsze biorę te jajka. I za te jajeczka płacę 2 funciki. Teraz półka z ryżem. Oni mają wszystkie te ryże jakieś takie bez torebek, jak my mamy w Polsce. Denerwuje mnie to. Oczywiście są takie, bo teraz znalazłam, ale zawsze było mi ciężko, więc zawsze po prostu przywoziłam sobie z Polski ten ryż. To jest taki zwykły teskowy ryż. I on kosztuje za 2 kilo 2,75 funta. Oczywiście mamy Uncle Ben's, tak to się tak nazywało? Tylko to nie ma podanej ceny, więc nie wiem, ile kosztuje. Dla porównania o tym ryżu, który mówiłam, też teskowy, czyli są torebki, jest pół kilograma ryżu za funta 0,5. A tu jest basmati ryż, to jest chyba ten, który używają w Indiach gdzieś tam, nie? Tak mi się wydaje, może nie wiem nawet. O, bez glutenu, czyli dla osoby, które są uczulone, super. I za kilogram takiego ryżu 5 funtów, ale na promocji teraz jest za 4,40, jeśli masz kartę członkowską. I świat makaronów, oczywiście te teskowe, no nie wiem, wszystko tu jest z Tesco, więc nie mogę porównać takiego normalnego ryżu, ile by kosztował taki normalny. No nie ma, naprawdę wszystkie są Tesco. Więc o dobra. Makaroni, rigatoni, spaghetti, penne. Dobra, dla porównania. No, ryż spaghetti. 500 gram za 85 pensów. Później mam lasagna, 500 gram za 85 pensów, ale to jest, mówię, ryż teskowy, więc jest dużo tańszy. Ja gustuję bardzo w penne, więc zawsze kupuję tylko i wyłącznie penne.
Czyli tutaj kilogram jest za funta 55 i tutaj widzę jeszcze, pierwszy raz to widzę, bo mi na to nie zwracałam uwagi, penne, który ma kilogramów ile? 3 kilo za 3,60. Olej, zwykły olej teskowy, słonecznikowy za 3 litry 6,10. Ale nie mogę znaleźć takiego oleju właśnie normalnego, nie wiem, litrowego. Więc przejdę na oliwy. Oliwy extra virgin. Nie wiem, ile to ma wspólnego z prawdziwą oliwą, musiałabym poczytać. I za litr trzeba zapłacić 8 funtów. Tutaj za pół litra 4,5 funty, ale jest na promocji, więc 3,5 teraz. Później następna oliwa za litr za 7 funtów. Masło Lurpak 250 gram za 2,5 funta. Zwykłe niesolone masło teskowskie, złoty, funt 75. Później co? Jakieś tam dairy free, o, czyli bez, Boże, bez nabiału widzę. Za 2 funty za 500 gram, ale teraz złoty 70. Ja masła nie używam, nie przepadam za masłem, jem go bardzo rzadko, więc nie muszę kupować ani wydawać kasy na to. Benecol. Benecol za ile? Za 500 gram 3,90. Ok, serki Philadelphia. <clears throat> Jest tutaj bardzo dużo rodzajów. Jest sweet chili, jest jakieś tam light, even nawet są lightest, to proszę bardzo, ale nie ufam tym produktom lightest, bo co oni muszą dać do środka, żeby smakowało tak samo, a było po prostu mniej, Jezus, jest mój, a mniej miało tego wszystkiego w środku. Philadelphia Milka, uwielbiam, kocham, biorę od razu. Normalnie kosztuje funt 95, a dzisiaj złoty 25, więc szkoda, że nie ma drugiego, bo bym wzięła jeszcze. Ciężko mi się dzisiaj nagrywa, bo jest tyle ludzi <clears throat> i cały czas gdzieś coś mi przeszkadza. Patrzą się na mnie jak na jakąś głupią, ale mam to akurat w dupie. <clears throat> Tylko ciężko, bo muszę cały czas przepraszać, żeby cokolwiek nagrać. Ziemniaki. Wiadomo, są różne odmiany ziemniaków, ale ja akurat nie wiem, o co tutaj w tym chodzi. I tutaj jest four pack. Four pack, po prostu 4 ziemniaki. Nie mam pojęcia, jest 700 gram, 700 gram i taka przyjemność kosztuje funt 50. Później jakieś niby lepsze ziemniaki brytyjskie, takie czerwone, słodkie.
Nie, czerwone po prostu, nie słodkie. I 2 kilo kosztuje funta 85. Awokado za 3 awokado, takie malutkie, powiedziałabym, mieszczą się w ręce. Czy jest podana gramatura? Nie jest. Za 3 awokado funt 80, albo za jedno awokado średnie, no takie, mieści się w ręce, 79 pensów. Za kilo bananów trzeba zapłacić 78 p. I tutaj są pakowane jeszcze. Nie wiem, ile to kosztuje. A tutaj pięciopak, ale bardzo malutkie bananki. Nie jest pokazana też gramatura, jest? Nie jest. I za te bananki trzeba zapłacić 75 p. Grapefruit. I grapefruita sobie wezmę, bo są dobre na odporność, na obniżenie ciśnienia. I bardzo je lubię. 50 centów za jednego. Jabłka są dość drogie, czyli odmiana Pink Lady za kilogram 3,85. Później Gala 2,70 za kilo. Są też pakowane takie po 5 czy 6. Ja bardzo lubię te zielone, bardzo dobre są, takie orzeźwiające. Granny Smith Apples. I za te trzeba zapłacić 95p. Albo po prostu biorę te. Zawsze malutkie, bo ja nie jestem w stanie po prostu tego zjeść. Seasonal Apples. I za te, za pięciopak trzeba zapłacić funt 70. Winogron czerwony. Winogron za 500 gramów 2 funty. Dzisiaj jest na promocji i chyba sobie wezmę, bo bardzo go lubię. I szczerze to ja nie wiem, czym się różni winogron teskowski od zwykłego winogronu jakiegoś, nie wiadomo ile. Ten akurat jest tańszy. Chociaż nie, tamten był droższy, 2 z 2, ale zazwyczaj ten winogron jest po prostu droższy, a dla mnie winogron to winogron. Nie ma jakiejś dużej różnicy w winogronie. I tutaj jest taki też z Tesco, 800 gram za 2,75. Czereśnie za 500 gram 2,20. <clears throat> Później, co to są? Śliwki, tak? Śliwki, tak. Farm plum, tak. 400 gram za 68 pensów. Nektaryny za 4 nektaryny, czyli... Aha, nie ma podanej gramatury. Nie ma podanej gramatury, ale no 4 jakieś tam średnie, funt 30. Pomarańcze 5 pak. Ile to może być? Na pewno z kilo będzie, chociaż nie, chyba nie będzie kilo. Jest podana gramatura? Nie ma. South Africa Funt 50 za 5 pomarańczy. <clears throat> Limonka. Taki kilka limon. Limonka w ogóle jest bardzo droga w Polsce. Tutaj jest tańsza. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć limonek, też pięciopak za 85 pensów. Cytrynka. Za cytrynkę trzeba zapłacić za jedną 30 pensów albo za cztery takie naprawdę malutkie, mieszczą się w ręce, z złoty 35. Czas na herbatkę u królowej. <clears throat> Bardzo lubię te herbatki. Lemon ginger. Bardzo, bardzo lemon, cytryna i imbir. I za 80 sztuk 5 funtów. Herbata Tetley. Bardzo znana angielska herbata. 240. Za 240 trzeba zapłacić 3,99. 240 torebek. Później jest Yorkshire Tea. I za 80 torebek trzeba zapłacić 3 funty, ale dzisiaj za 2,50. Moja ulubiona herbata to jest Earl Grey. Kocham, kocham jej smak taki mocny. I za 100 torebek jest 6 funtów, a dzisiaj jest za 4. Czyli jest duża obniżka moim zdaniem. Oczywiście są też zwykłe herbaty Earl Grey, na przykład teskowe, które, no wiadomo, różnią się. Akurat to się różni dużo smakiem. I za 50 torebek za funta 70. Bardzo lubię te herbaty. Bardzo są dobre, ale moim zdaniem za drogie, bo za 15 torebek nie dam 4 funty. Cukier. Co to jest? Granulate, czyli co, zwykły, tak? Tak, to jest zwykły cukier. Zwykły cukier kosztuje funta 70. Tak? To jest ten silver. To jest to, silver spoon. Funt 70. Pringles. Nie wiem, co ludzie w tym widzą, ale ja ich nie lubię. Dla mnie są za twarde, takie sztuczne z jednej strony. Prawn cocktail to jest jeden z moich ulubionych smaków. Ale oczywiście nie Pringlesów, tylko innych. I za 200 gram kosztują one 2 funty, a dzisiaj złoty 65. Tutaj też się kompletnie nie znam, co ile powinno kosztować, czyli szynki. Wszystko z teskowskie, więc będą tańsze. Więc przejdę może na jakieś, żeby pokazać, jak to wygląda z innej strony. Ale nie widzę. Dobra, sliced chicken breast, czyli pokrojona pierś kurczaka. 180 gram za 3,15. Morszczuk 240 gram za 4 funty. Filet z łososia 260 gram za 4,09. Albo kilogram łososia, też teskowski, za 15,90. To już to nie wiem, o co w tym chodzi. To się nazywa tak schab, tak? Nie wiem. Nie wiem. Beef, czyli krowa. 13,10 za kilo, ale co to jest?
Nie wiem. Nie mam pojęcia, co to jest. Z tytułu tego, że nie jem mięsa, jem wszystko mięso podobne i uważam, że to na przykład to jest 100 razy lepsze niż mięso, a smakuje jak mięso. Dzisiaj nie kupuję, bo mam zamrażalkę wypchaną tym. 7,67 za kilo, drogie to jest trochę. No ale alternatywa dla mięsa no nie jest tania, nikt nie powiedział, że będzie tanio. Smirnoff, najbardziej popularna, nie lubię tej wódki, jest moim zdaniem beznadziejna. Za 700, 0,7, 16 funtów. Whisky. 0,7 za 26 funtów. JD za 303 gram Marsa 3,50. Za Twixa za 320 gram 3 i za 250 gram Milky Way'a 3,50. <clears throat> Mleko, mleko. Tu jest 567 ml, czyli 85 pensów. Za 2 litry złoty 70. Za litr przecinek 13 złoty 15. Proszek Persil na 53 prania. Aha, to jest tylko podane za ile za litr, czyli za litr 5,25, 7,50 za Persil. Płyn do naczyń Fairy, bardzo, o Christmas version nawet jest, proszę bardzo. Nie widziałam nawet, tu jest jakiś wild berries, zawsze jest tylko taki zielony albo żółty. 870 ml za 2,5 funta. Najlepszym dealem, jaki znalazłam, <clears throat> jest <clears throat> ibuprofen, czyli na zwykłe nasze tabletki. Tutaj kosztuje 39 centów za 16 tabletek. U nas w Polsce ibuprom kosztuje ile? 7 zł za 10 tabletek? Właśnie wróciłam, zaraz zrobię sobie podsumowanie i jak ja to widzę. Znaczy nie zrobię tego dzisiaj, bo zaraz wychodzę, ale dogram to jutro, a teraz pokażę tylko, co sobie kupiłam. W sumie to nie potrzebowałam dzisiaj w ogóle robić zakupów, ale wiadomo, jak to jest. Idziesz gdzieś i oko widzi, do tego jeszcze jestem bardzo głodna, więc na wszystko się ma ochotę, dlatego głodny do sklepu się nie chodzi. <clears throat> Nie wiem, czy to mi tutaj dobrze będzie pokazywać. No, może być. Dobra. <clears throat> Kupiłam chipsy. Kupiłam lody. Te winogron, ale po drodze zaczęłam żreć. Jogurt. Ten jogurt jest na bazie greckiego stylu kokosowego, bez nabiału. Salted caramel. Był drogi, 2,5, ale kocham go.
Oczywiście wzięłam swoją Filadelfię, bo jest przepyszna. Kto ma okazję, niech spróbuje. Ups, jakieś włosy. Do tego zwykły serek. Grapefruit i podrabianą nutellę, bo niczym się nie różni moim zdaniem od zwykłej. No może się różni, ale tamta jest bardziej tłusta, powiedziałabym, niż to, a tu jest tak jakby mniej kalorii. Chleb i jajka. I już przenoszę <clears throat> kamerę tutaj. Dobra. Więc tak. To moje zakupy. To, to, to i to. Chleb, jogurt, to, to, jajka i winogron. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 produktów. Mam 10 produktów. Za 10 produktów zapłaciłam 14,14 i dlatego, że jestem członkiem tej Club Card, to mam te właśnie, Boże, nie potrafię się wysłowić, jak się nazywa? Nie grejpfruty, winogron. Winogron był za 2 funty, ale minus funt, bo miałam tą Club Card, mam tą Club Card. I później jest Philadelphia, czyli Philadelphia normalnie złoty 95, a tak to 70. No tak, najdroższy z moich zakupów był ten jogurt, a najtaniej zapłaciłam za czerwonego grejpfruta, czyli 50 centów, 14,14 za tyle produktów. Mam nadzieję, że chociaż jedna osoba wytrwała do końca i zobaczyła, jak przedstawiają się ceny żywności w Londynie. Ten sklep, który wzięłam pod lupę, to Tesco. Jest jeden z najbliższych sklepów, bo jest tylko 1,5 kilometra od miejsca mojego zamieszkania i jest po prostu wielki. Jest tak wielkim supermarketem, że no, dobrze jest zrobić zakupy, bo jest duża różnorodność, jest dużo produktów, które jeśli nie spełniają Twoich potrzeb, to znajdziesz na pewno inny. Tesco, Teskowskie. <laughs> Nie wiem w ogóle, czy to dobrze zmieniałam, chyba nie, nie mówi się teskowskie. Teskowe, a nie teskowskie. Boże, mówię, co ja w ogóle dopiero później pomyślałam sobie, Boże, co ty gadasz, dziewczyno? Masakra. No ale co, jest jak jest. Mam nadzieję, że dałam jakiś tam obraz tego, jak to wygląda, że to nie jest też miodem i mlekiem płynąca kraina. Też ludzie tutaj próbują związać koniec z końcem, szczególnie ci, którzy mają swoje rodziny.
Ja mogę powiedzieć ze swojej strony, że ja wydaję około 20-25 funtów tygodniowo, zależy po prostu na samą ochotę. No wiadomo, że jak jest coś, co jest już w jakiejś takiej granicy, że powiem, no sorry, tak ta herbata, no sorry, ale nie dam za 15 torebek 4 funty, no to jest za dużo. Za 4 funty mogłabym sobie kupić tą moją lemon ginger, która była na promocji i mam 80 torebek, a nie 15. Więc no, są takie rzeczy, które po prostu chętnie bym zapłaciła więcej, a są takie, które mniej. No każdy ma swoje ulubione produkty wszędzie, w każdym sklepie. Jesteśmy ludźmi, odpowiada nam co innego. No i tyle, no po prostu. Mogłabym powiedzieć, że tak średnio 100-120 funtów wydaję tylko i wyłącznie właśnie na jedzenie, nie mówiąc o środkach czystości czy takich różnych innych rzeczach. I nie mówię też o żarciu, kiedy jestem gdzieś. Jak na przykład lecę do Stanów, no to wiadomo, że wtedy 30 dolców idzie co najmniej na taką wycieczkę. Więc dodatkowe funciki też idą, no bo też wydaję w funtach. Zarabiam, ale wydaję w funtach. To nie jest tak, że jak wszyscy myślą, że o, zarabiasz w funtach, ale wydajesz w złotówkach. Nie, nie ma tutaj, są polskie sklepy, ale polskie sklepy są jeszcze droższe niż tutaj te Tescowe <laughs> i Lidlowe. Więc nie, wydajesz w funtach. Fajnie, żeby ludzie po prostu mieli pojęcie i zamiast gadali głupoty, zastanowili się dwa razy. Dziękuję za dzisiaj. Może zrobię następny filmik odnośnie transportu, który jest bardzo drogi w Londynie. Myślę, że skupię się teraz też na Londynie. Normalnie mam, mówię, straszną zajawę na to, żeby robić filmiki jeden po drugim i będę po prostu robić nie tak byle jak, postaram się, będę się starać, żeby one miały ręce i nogi, żeby to jakiś miało sens. No, ale chce mi się, a co jest najważniejsze. Także do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!